Drogi rodzicu nastolatka, dzisiaj kilka słów do Ciebie. Nie porównuj się z nikim. Jedyną osobą, z którą jest sens się porównywać, jesteś Ty sam. Zobacz, jaki byłeś wczoraj, a jaki jesteś dzisiaj. Jaki byłeś rok temu, a jaki jesteś teraz. Urosłeś, nauczyłeś się czegoś i tylko to ma znaczenie. Codziennie rób krok naprzód. Nie pozwól, żeby czyjeś osiągnięcia rodzicielskie spowodowały, że czujesz się mniejszy i gorszy. To jest jego droga, a twoja droga jest twoją drogą. Dlatego codziennie rób krok naprzód. Nie dlatego, żeby być lepszym od innych, ale dlatego, żeby stać się najlepszą wersją siebie. Ciesz się każdym krokiem, ciesz się każdym sukcesem, ciesz się każdym osiągnięciem, bo jest twoje. A jeżeli potrzebujesz wsparcia, jeżeli potrzebujesz sprawdzonych sposobów i jeżeli potrzebujesz wskazówek, w jaki sposób stać się najlepszą wersją siebie w rodzicielstwie, zaobserwuj profil Wspaniałe Wychowanie. Tutaj dostaniesz potrzebne Ci wsparcie. Nazywam się Izabela Kucińska-Świgost, jestem coachem rodziców, pedagogiem i ekspertem do spraw nastolatków. Zapraszam Cię serdecznie.